Cześć wszystkim, wesołych świąt. Więc tak, jak czytaliście mojego bloga, jakieś, nie wiem, 3 dni temu, może 4, wstawiłam posta, notkę, i tam właśnie napisałam, że biorę udział w takim teście jakby pasków wybielających z Blend-a-med. 2 tygodnie temu, no jakoś tak, poproszono mnie, żebym zrobiła właśnie taki test, żebym wzięła udział w takim teście i żebym zrobiła recenzję na temat właśnie tych pasków. Używam już ich od tamtej soboty, czyli już tydzień nie użyłam, bo dzisiaj jest też sobota, od 11. I powiem Wam szczerze, że naprawdę widzę różnicę, moje zęby są bielsze i no nie wiem, jakoś tak lubię się uśmiechać teraz. Znaczy przed tym testem też lubiłam, ale wiecie, nie byłam po prostu zadowolona z koloru moich zębów, także no dlatego wzięłam udział w tym nie konkursie, tylko w teście. Więc tak, jak otwierasz pudełko, są takie przegródki. W jednej jest ulotka. I z tej ulotki można naprawdę dużo się nauczyć. Jest tutaj instrukcja, ważne informacje, jak działają paski, najczęściej zadawane pytania, bla bla bla. 18 stron i na 7. stronie jest właśnie, jak tego się używa. Wiecie, jak dostałam i jak pierwszy raz użyłam, to myślałam, że o, nakleić na zęby i już. Myślałam, że to będzie jakieś 2-3 minuty, ale trzeba czekać pół godziny. To troszeczkę właśnie męczące. Raz przed szkołą tylko sobie to zrobiłam, ale drugi raz już nie robiłam, po prostu nie wyrobiłam się. Ja robię to po szkole, znaczy robiłam to po szkole, tak jakoś o 15 i potem tak o 19, o 20, żeby była tam, wiecie, różnica czasu. Okej, przez 7 dni stosuj paski zarówno na górne i na dolne zęby. I dzisiaj właśnie Wam pokażę, jak wyglądają te paski. Tak to wygląda. Nie wiem, czy tam widzicie. Zdjęcia są na moim blogu, także zapraszam na bloga. Okej, więc tak. Wygląda to tak, górne i dolne. Na górne zęby są dłuższe i takie cienkie, a na górne są krótsze i grubsze. Okej, więc tak. Są one przezroczyste, także praktycznie nie widać, że masz je na zębach. Jedyny minus, znaczy no jest kilka minusów, ale taki największy, że strasznie podrażnia dziąsła. Nienawidzę, jak moje dziąsła są podrażnione, jak bolą, jak na przykład myję zęby, to potem strasznie boli, jak szczoteczką przejeżdżam. Także to jest taki wielki minus, że strasznie podrażnia dziąsła. Nie wiem, może źle nakładałam czy coś, ale no szczególnie tutaj na jednym siekaczu strasznie mi Podrażnione, także to taki minus. I smak. Smakuje jak jogurt naturalny. Ja nie lubię smaku jogurtu naturalnego, także to jest taki właśnie minus. No i potem ten smak się utrzymuje przez dość długo, nawet po umyciu zębów. Ale tak to jest naprawdę fajne. No i nawet nie ma, to są chyba takie dwa główne minusy. Tak to nawet się łatwo je nakłada, łatwo się je zdejmuje, wystarczy potem przepłukać albo umyć zęby. Ja wolę umyć zęby, żeby wiecie, te resztki tego żelu tam zniknęły. Tak to wygląda. No, to jest na górne, to jest na dolne. I właśnie fajne jest to, że tu jest taki, o, widzicie? I to z łatwością można odkleić te paski. No, nie będę ich nakładała na zęby, bo to dość dziwnie <laughs> wygląda. To po prostu tutaj Wam pokażę, jak one się, jak się je odkleja. Nie wiem, co tam będziecie widzieć. Tak, i one z łatwością odchodzą. No. Także tak to wygląda. Mają takie delikatne kuleczki, granulki na tym, także nie są one gładkie. No co jeszcze? No, aha, jak pierwszy raz je miałam, znaczy nałożyłam na zęby, to właśnie nałożyłam tak na zęby i tak odstawała praktycznie połowa z tego paska, także to jak pomyślałam, to ma tak być czy coś, bo spojrzałam, że trzeba je podwinąć, także to jest też fajne, że też z tyłu się wybielają te zęby. Okej, może teraz coś powiem o kolorze. Więc tak, jak użyłam w sobotę, tak wiecie, dwa razy i tak pod wieczór tak spojrzałam na kolor moich zębów, naprawdę były bielsze, ale efekt widzę dopiero po 3 dniach. Także nie wiem, czy to dobrze, że już widziałam po jednym dniu, ale naprawdę widziałam już, że był bielsze, tak wiecie, w niedzielę rano naprawdę miałam białe zęby. Także jestem naprawdę bardzo zadowolona, że wzięłam udział w tym teście. Bardzo dziękuję za możliwość taką. Więc tak, powiedziano mi też, że jak mi się spodoba ten produkt, to dostanę jeszcze dwa takie właśnie. I mam zrobić albo konkurs, albo jakiś giveaway, także się zastanawiam, może na święta coś takiego zrobię, chociaż nie wiem, czy zdążę wysłać do świąt. No, może jakoś tak, nie wiem, przed Sylwestrem je dostanę, nie wiem kiedy wyślą. No, także Może zrobię konkurs, albo giveaway, albo nie wiem, może nic. Zobaczę jeszcze. Dobra, więc co jeszcze mogę powiedzieć? Aha, w pudełku jest 28 pasków, właśnie takich, o, saszetek, bo tak to nie wiem. 28. I no, także na 7 dni akurat starcza. I po 7 dniach właśnie jest ten. A, i co jest jeszcze fajne, że tutaj gdzieś było, chwila. O właśnie, zęby bielsze przez następnych 12 miesięcy, czyli moje zęby będą bielsze przez następny rok. I właśnie po roku, znaczy tak, tutaj zaleca się, żeby te paski stosować co rok. Także może sobie kupię właśnie za rok. Okej, więc Blend-a-med. No, więc to będzie na tyle. Wchodźcie na mojego bloga, jak chcecie zobaczyć zdjęcia. No, więc mam nadzieję, że Wam w czymś pomogłam i że będziecie chcieli też je wypróbować. Dobra, no, także jeszcze raz dziękuję za wysłanie mi tych pasków i życzę Wam wesołych świąt, spokojnych, bezpiecznych świąt i mnóstwo prezentów. No, także pa pa!